No siema.
Cześć Dawid, co tam?
Wiesz co, wgrałem tego Metina, nie?
No.
Trochę długo się ściągał, bo to wiesz, procesor i w ogóle internet, nie? Ale powiem ci tak, obejrzałem sobie parę filmików na YouTubie, mówię, człowieku, muszę w to zagrać, nie?
No to ja cię chętnie prowadzę, bo już dobrą grę.
No, okej, to ja już włączam grę, nie? Metin 2, tu mam skrót na pulpicie, mi się wszystko odpala już.
O, jak skrót masz to super, to zawsze czas się zachowa, nie?
Tak. Bo to wiesz, jak to jest. Bo ja słyszałem coś tam, że raz w tygodniu są serwery wyłączone, bo jakieś konserwacje są.
No właśnie w czwartek, dzisiaj jest ten dzień, no normalnie chyba tak czwartek.
I ile to trwa, takie wyłączenie serwerów?
Jeśli tam wiesz, jeśli tam potrzebują na przykład coś wgrać nowego, jakieś mieczyki, to wtedy to może trwać dalej do 2 godzin, ale myślę, że tak jak dzisiaj, to ponad godzinkę.
Tak? Aha, no bo wiesz, bo ja tak mam...
Nawet.
Bo ja mam teraz ferie, nie? I ja mam zamiar teraz grać cały czas, nie? W nocy, w dzień, cały czas. I ja po prostu, dobrze, że to dzisiaj były te konserwacje, czyli już do następnego czwartku mam spokój, tak?
Właśnie. Masz cały tydzień przed sobą, możesz grać przez tydzień cały czas. W czwartek się śpisz za tydzień.
Aha, no, aha. No dobra, okej. To ja już się loguję w takim razie.
No super. To wiesz to może channel drugi, serwer 25, dobra?
Spoko, nie ma problemu. Ja już tu mam postać chyba utworzoną nawet, bo kiedyś tworzyłem, nie?
Bo akurat tam mam tak... Ja tam mam taką super szamankę, to ci mówię, że akurat będę mógł cię poekspić, znaczy trochę w sumie.
Tak? Okej, tu moja postać już jest przygotowana do walki.
No bardzo dobrze.
Już mi się tutaj ekran logowania odpala, nie?
Bardzo dobrze, że już masz pojęcie, że założyłeś postać, bo to już jest, to jest priorytet właśnie w tej grze, żeby wiedzieć, jak się zalogować.
Tak, o, moja postać właśnie się pojawia. Widzę tutaj piękną grafikę dookoła, moją mapę. <laughs> O kurde, teraz to się zacznie.
Znaczy, a jak się nazywasz?
X-Noob.
O, to chyba cię nawet widzę, czekaj, podbiegnę.
Tak?
O, patrz, jestem, ja o buff, to jestem ja.
Siemano, cześć!
Cześć, patrz, dam ci buffka i możesz zacząć bić tu psy. Psy są, no na pierwszym levelu są...
Czuję moc! A, moc, moc! A.
Dawid, chodź, chodź tutaj, chodź, zacznij bić psy.
Dobra, czekaj, czekaj, bo się wkręciłem, no.
Patrz, tutaj to jest priorytet tej grze, żeby zacząć od bicia psów.
Okej, zaznaczam go. I a, moc, moc, moc.
Tak. Ja akurat użyłem heala, który pomógł ci w zdobyciu expa. Widzisz tu na dole te słoiczki? 4.
Te tutaj? Widzę je, no.
Tak, one, jeśli na nie najedziesz, to ci stworzą procent expa, jaki posiadasz.
58 mam w tym momencie.
O, właśnie, to brakuje ci 42% do wbicia levela drugiego.
Ale super. Jak będę miał drugi poziom, to jakieś nowe pewnie te osiągnę jakieś, nie wiem.
Osiągniesz ten, będziesz mógł wbić misję, zrobić.
Aha. To super.
A na piątym levelu odbywa się szkolenie i wybierasz profesję swojej postaci.
O, a na profesji można zarobić, tak?
<laughs> No niekoniecznie.
Nie?
Profesja daje ci skille, umiejętności.
Moc! Jeszcze raz.
Profesja daje ci możliwość wyboru skillu. Możesz być wojownikiem, który idzie albo w siłę,
A to super. A możesz mi powiedzieć, a możesz mi powiedzieć, gdzie ja mam życie swoje? Bo ja tak...
albo w obronę. Życie masz tam, takie, masz trzy takie strzałki, kreski po lewej stronie.
Aha, widzę, okej.
Pierwsze to jest życie, drugi to jest mana, a trzecie to jest strong, siła.
Spoko. A jest może jakiś klawisz, żeby zaznaczyć psa? O.
Nie, tu się nie da zaznaczyć.
Myszką muszę klikać?
Tak jest.
No i się z tym
Jak zabijemy te psy, to mam do ciebie prośbę. Chodź na chwilę tutaj. Chodź, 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 nie bij ich. Chodź przy brzegu, staniemy razem i będziemy przez chwilę chociaż podziwiać ten epicki krajobraz.
Aż tam pod mostem ktoś leży.
Gdzie?
Teraz tam ci rzucę coś i ten. Nie, nie.
Może tam wejść? Nie da się wejść?
Nie, to jest bóg gry właśnie. Nie wolno wejść pod most.
Aha, okej. Idziemy na psy.
Tak, psy są tutaj ważne w tej grze. Chodź, może zaprowadzę cię do biologa, dobrze? Pokażę ci.
Do kogo?
O, proszę cię, spadł ci item, błękitna szata. Podnieś ją albo klikając na nią, albo przyciskiem tyldy.
Gdzie jest ten item? To jest to? Nie.
Błękitna szata, może teraz w ekwipunku. Najedź na nią.
Ekwipunek. Mam ją, no.
I jaka to jest szata?
12 obrony.
O, no to jest szaleństwo, już ci powiem. Nie?
Tylko jak ja mam ją założyć, poczekaj.
To jest szata akurat dla szamana, także ty jej nie ubierzesz, bo to jest szata dla szamana.
Ale chyba nie mogę jej założyć, czy jak?
Ja jestem szamanem, ty jesteś biologiem.
Chcesz ją wziąć?
No, akurat mam taką samą, także możesz, będziesz mógł ją zostawić sobie na sprzedaż.
Sprzedać ją? Ale ekstra. Kurde, interes zrobię.
Widzisz, patrz jak na koniach jeżdżą, to już będzie na wyższych levelach normalka.
Ja cię sunę. Ja ich gonię, żeby ich zobaczyć. Ej, koledzy! Ej! Czekaj, ej!
Właśnie, chodź, to jest dobry pomysł. Chodź, chodź.
Napisałem...
Chodź na
Poczekajcie! Czekaj, ja im napiszę. Pokażcie mi konia. Chodź, napisałeś, idziemy.
Ja wiem. Chodź. W tej grze tak się pisze. Chodźmy na rynek zobaczyć.
Kurde, ale ten most jest super. Jak patrzę na ten most i tą grafikę tutaj, to po prostu jest... Ja się muszę na chwilę zatrzymać. Widzę tam osoby, które łowią chyba ryby.
Później odwiedzimy wędkarzy, zapytamy się, jak biorą, ale najpierw musimy się odwiedzić miasto.
Dobrze.
Skąd te filary, grotesk. To jest masakra, jaki to jest styl.
To jest, kurde... To jest epickie, to jest chyba gotyk. Tak jak patrzę na to.
Gotyk, no możliwe, że to jest gotyk.
Sztuka gotycka, tak, ale nie, bo jakież piękne chmury, no.
Tak, nie, bo to jest coś niebywałego w takich grach jak ta.
Mhm. Dobrze, więc idziemy dalej. Gdzie teraz idziemy, Piotrek?
Idziemy na środek rynku, tutaj odbywają się różne sprzedaże, możesz kupić przeróżne rzeczy.
Mhm. Oddalam sobie nawet widok, wiesz? To jest bardzo przydatne.
Tak, tak. Można wtedy więcej zauważyć. Pamiętaj, żebyśmy się nie zgubili. Wiesz co, może założymy party i będziesz mógł wtedy mnie znaleźć.
O, ludziów jak mrówków.
Właśnie założyliśmy party. Chodźmy.
Ojej.
Chodź.
Po prostu nie chce mi się wierzyć, że tak wyśmienita gra jest za darmo, wiesz? To jest po prostu...
To jest tutaj właśnie jedyny plus, znaczy jeden z wielu plusów tej gry, nie?
To jest ewenement nawet bym powiedział. To jest mewenement.
Mene, wene, ne, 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 tak?
O właśnie, tutaj skumaj. Masz tu postać. Widzisz kolegę tutaj obok? 79 level.
Widzę go, no. Pixel.
Tak.
O, ma nick Pixel, tak?
Tak.
Napiszę mu cześć Pixel.
Nie, skumaj. Jego broń się świeci i zbroja, nie? To znaczy, że...
Przy okazji chciałem pozdrowić koleżankę Olę Pixela.
Tak jest. Ola Pixel tu ma pozdrowienia, ponieważ tutaj kolega... No.
Zrobimy zoom na niego, żeby Ola zobaczyła sobie Pixel. Agresywny jakiś, level 79. No i co mam? Dobra, dobra, mów dalej, no.
Zobacz, jak świeci się jego zbroja. To oznacza, że jest plus 9, że jest na największym plusie.
A co znaczy plus 9?
No to jest największy poziom rozwinięcia zbroi.
Masakra.
To daje najwięcej obrony.
Ja widzę... O, ale mój koleś ma klatę. Aaaa, moc!
Chodź dalej, pokażę ci naszego nieszczęsnego kowala, który ulepsza i niszczy przedmiot.
A jakim kolorem mogę cię odnaleźć na mapie? Na minimapie?
Nie, no niebieskim.
Dobrze, widzę cię w takim razie. Gdzie idziemy dalej?
Poza tym włączyłeś sobie, że widzisz wszystko, czy musisz na kogoś najechać, żeby zobaczyć jego nick?
Muszę najechać.
To teraz zrób tak, opcje gry, tam masz nazwę, czwarty przycisk najbardziej po prawej, na dole.
Gdzie to jest? Tak?
Tak, opcje gry i masz tutaj nazwa, ostatni, przedostatni, nazwa i zawsze.
Opcje gry, no. Zawsze, okej. Dzięki, super. To było ekstra.
Tak, teraz proszę cię, dodaj mnie do przyjaciół. Tutaj ja cię dodam, akceptuj.
Zaakceptowałem to.
Jest super, dobra, chodźmy, chodź ze mną teraz.
Mhm. Idziemy.
Tutaj przed tobą właśnie Kowal, ten najbardziej znany w tej grze oczywiście.
To jest ta osoba, tak?
Tak, naciśnij na niego i zobacz, i naciśnij na chcę coś ulepszyć. Tu masz takie...
Chcę coś ulepszyć.
Tak jest.
Jestem odpowiedzialny za ulepszanie przedmiotów. Po prostu go do mnie przynieś. Przyciągnij przedmiot i upuść na kowal. Okej, więc otwieram tak, ekwipunek. Biorę swoją tarczę, kładę mu. Nie możesz wymienić ubranych przedmiotów.
Musisz ściągnąć najpierw tarczę do ekwipunku.
Mhm. Ściągnąłem tarczę, daję ją temu panu. I on mi ją ulepszy.
Tak, pan
Szybkość ruchu minus 2%. No to nieważne, bo tam mi ulepszył, ale tutaj... No dobra, dobra, dobra. Czy chcesz kontynuować?
On ci jeszcze nie ulepszy, tam na dole ci pokazało, co on wymaga.
Tak jest. Spoko, ulepszyłem już. Teraz mieczyk sobie ulepszę. O. Dobra, jest wszystko ulepszone, możemy iść dalej.
A masz +1, tak?
Tak. Nie wiem, ile mam, ale wszystko jest dobrze.
Najedź na mieczyk i pisz ci +1, plus ile jest.
Nie wiem, ile jest, idziemy dalej. To jest nieważne.
No więc ja ci teraz bufnę i patrz, chodź za mną, idziemy teraz do handlarki. Tu możesz kupić potiony.
Tak?
Chodźmy.
Handlarka.
Tutaj najeźdź na nią i
Kupiłem sobie już potiony, dobra. 20 potionów kupiłem. A nie, nie mam tyle yangów.
lecz się. Ja ci za chwilę dam. Yangi, moment.
I mam 0 yangów.
Sprzedam przedmioty, które są mi niepotrzebne.
Noż to tutaj piękność, po prostu piękno, po prostu ta trawa to jest niczym Santiago Bernabeu.
Tak jest. Niczym Camp Nou.
Niczym Santiago Bernabeu.
Niczym Camp Nou.
Dobrze.
Kupię ci już właśnie w tym momencie 200 potów. To jest szaleństwo dla ciebie.